radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
W czwartkowe popołudnie piłkarze Polonii 1908 Marcinków Kępno wznowili treningi. Na pierwszych zajęciach trener Tomasz Jaworski miał do dyspozycji 18 piłkarzy. Pojawili się niemal wszyscy nowi zawodnicy. To Marcin Tomaszewski z Agroplonu Głuszyna, bracia Filip Latusek i Karol Latusek grający ostatnio w MKS-ie Kluczbork, Miłosz Nowicki z Wiktorii Ostrzeszów, Olaf Nawrot z młodzieżowej drużyny Marcinków, Damian Kurzawa z GKS-u Grębanin i Mateusz Kierzek, który występował ostatnio w Odolanowi. W przyszłym tygodniu po powrocie z wakacji do zespołu dołączy jeszcze Patryk Słupianek z Agroplonu. To olbrzymie wzmocnienia, jakie poczynili biało-niebiescy tego lata. Trener Tomasz Jaworski ma jednak dylemat, bo zawodnicy w różnych momentach kończyli poprzedni sezon. Niektórzy mieli tylko 2 tygodnie roztrenowania. Jak zatem przygotować zespół, by trafić z optymalną formą w najważniejszym momencie?
To jest zagadka. Jak tyle lat pracuję w ogóle, jeśli chodzi o tutaj pracę trenera, to takiego okresu krótkiego nie pamiętam w ogóle, jeżeli chodzi o okres przygotowawczy. No ale zobaczymy. Dla mnie to też jest nowe doświadczenie. Mieliśmy 11 dni przerwy i w zasadzie 12 dni treningu, łącznie w tym są mecze sparingowe, tak? I zobaczymy, w jakiej dyspozycji są zawodnicy. Dostali rozpiski, co mają robić przez ten okres wypoczynku. Mam nadzieję, że to zrealizowali, że to podtrzyma pewne zdolności motoryczne. W każdym razie dzisiaj wystartowaliśmy, jutro jest następny trening i mecz sparingowy z WKS-em Wieluń w Wieluniu. Następny tydzień mamy zaplanowanych 5 jednostek treningowych, w tym mecz sparingowy z KKS-em. No i to by było praktycznie, jeżeli chodzi o przyszły tydzień, tyle. No i końcówka okresu przygotowawczego to są 4 jednostki treningowe z meczem sparingowym we wtorek z Prosną Wieruszów i czekamy już wtedy na pierwszy mecz ligowy, który gramy z Wiktorią Ostrzeszów.
Trenerze, przyszło wielu zawodników. Ilościowo i jakościowo to będzie świetny zespół. Mam nadzieję, że spełni to oczekiwania pana, jak i kibiców, i te wyniki także będą zadowalające jesienią i wiosną przyszłego sezonu.
No i ja w to wierzę, bo to na pewno jeżeli chodzi o zawodników, którzy doszli do nas tutaj, to nie jest to uzupełnienie, tylko to jest to wzmocnienie. Będzie to na pewno wartość dodatnia dla drużyny, całego zespołu i ta jakość się przełoży na pozostałych zawodników. Rywalizacja powoduje to tylko, że zawodnicy podnoszą się na wyższy level i sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Na pewno każdy z nich ma czystą kartę, zaczyna okres przygotowawczy. To, co sobie wypracuje na meczach sparingowych, na treningach, to zaowocuje, mam nadzieję, w meczach mistrzowskich.
W zasadzie od razu po utrzymaniu Kępna byłem na łączach tutaj z Kubą Góreckim, który monitorował ten temat, żebym przyszedł.
No i po prostu w zasadzie rozmowy trwały jeden dzień i moja decyzja została podjęta też natychmiastowo, chociażby właśnie z tego względu, że wcześniej tu grałem i w momencie, kiedy przyjechałem do Kępna, to poczułem ten klimat znowu rodzinny, który towarzyszył, jak grałem jeszcze w Marcinkach.
Tutaj gdzieś te początki juniorskie były w Marcinkach. Coś tam chłopaków znam, więc fajna inicjatywa tutaj zarządu. Ciekawy pomysł, no to mam nadzieję, że spróbujemy w dobrym, dobrym stanie.
Zawsze w Kępnie czułem się dobrze. Ostatnie lata to właśnie najlepsze miałem tutaj w Kępnie. Stąd właśnie decyzja o transferze wyżej. No i wracam.
Wracasz mocniejszy po tej trzeciej lidze?
Myślę, że tak. Co prawda to nie był mój najlepszy sezon, w sensie nie grałem wszystkiego i tak dalej. Można powiedzieć, że grałem połowę meczy. Ale na pewno te treningi zrobiły swoje codziennie i tak dalej. Przygotowania ciężkie. Myślę, że to zaowocowało tym, że lepiej się czuję fizycznie na pewno. No i zobaczymy.
Tęskniłem tutaj za chłopakami, szczerze mówiąc. No fajnie, wracam, cieszę się tutaj, bo z Karolem. Mamy nadzieję, że dziś tutaj wzmocnimy jakość tego zespołu i w każdym meczu będziemy grać o 3 punkty.
Propozycji było co niemiara, praktycznie kilka dziennie, więc co spowodowało, że wracasz do Polonii?
Gdzieś sentyment, gdzieś chłopaki, cała ta atmosfera tego klubu, także tutaj na pewno miło wspominam i tak to myślę, że przeważyło.
Damian, wracasz wreszcie do Kępna. Ile to już lat tu nie grałeś?
No to już chyba piąty rok był taki rozbrat z Polonią. Na pewno miło wrócić.
Wracasz do czwartej ligi i tak naprawdę z jakimi oczekiwaniami, bo zespół na pewno rośnie w siłę i rywalizacja będzie duża.
No ta rywalizacja pomaga zespołowi, pomaga każdemu zawodnikowi, to jest chyba najważniejsze, więc po tym roku naprawdę ciężkim dla Polonii fajnie, że tylu zawodników na treningu, więc ta rywalizacja to będzie coś świetnego.
Myślę tak, łapane doświadczenie, pole oczywiście jak się uda. Myślę, że zaowocuje to w przyszłości.
Ostatnie pół roku w Odolanowie było dość mocno nieudane. Problemy organizacyjne, jakoś tam się udało tą rundę dograć do końca. No, teraz przychodzę, mam nadzieję, że przede wszystkim grać, no i mam nadzieję, że osiągniemy fajny wynik z Kępnem.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.